Zanim zacznie się materiał, jestem przewdzięczny, że mamy aż tyle ludzi na lidze. pięć tysięcy slotów, cztery tysiące osiemset dwadzieścia sześć osób. Kolejny crowdfund rozpoczęty, jak chcesz, to dorzuć punkty, żeby można się było cieszyć większą ekipą. Aktualnie zapisanych jest już cztery tysiące osiemset osiemdziesiąt trzech graczy. Masakra. Gdzie ja jestem na tym? Prozurę. Eee, czy jestem w top sto jeszcze? Jestem dwudziesty ósmy dalej, ja nie grałem ci cały dzień. osiem dwa level. Byłem top dwa przez dwa dni, byłem top jeden Warriorem i chyba Warriorem dalej jesteśmy top jeden, prawda? Tak jest. Smrodek nas goni już osiem dwa level również, e, szacun. Natomiast tak to się plasuje. Jak jeszcze z nami nie grasz, to zapraszam, dołącz, masz link w opisie. Lecimy do materiału. Cześć, witam was wszystkich w kolejnym odcinku. Nie wiem, jak je wrzucę w kolejności, ale nagrywam kilka. Myślę, że... Oj, tak, tak. Oj, bracie, zasłużyłem na Firehand ewidentnie. To zeróweczka, spokojnie. Słuchajcie, pytacie mnie cały czas o wojownika. Albo build już jest na kanale, więc zobacz, sprawdź kanał, albo się pojawi. Natomiast dzisiaj przychodzę do was z tym, e, o co pytaliście najczęściej. Prozu, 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 nagrody za akt czwarty, gdzie odblokować sobie nowy handel i jak to w ogóle wygląda. Słuchajcie, N G G N P C od shopa, jak widzicie, mam cały sklepik, e, odblokowuje się w akcie czwartym. Jak tylko wyjdziecie, zabijecie sobie w akcie trzecim Doryaniego i wejdziecie do King's March, ona tam sobie stoi i tam się po prostu ją dostaje. Aczkolwiek nie wiem, czy nie trzeba kilku, em, kurczę, rzeczy wykonać najpierw, żeby ją przygarnąć do miasta. Tutaj nie jestem pewien, ale wydaje mi się, że chyba od razu ona była. Tu możecie mnie ewentualnie poprawić, ale z pewnością dostaje się w akcie czwartym, tyle wiem. I teraz tak, przefruniemy sobie przez wszystkie bonusy z aktu czwartego i z interludów, bo jak widzicie, skończyłem sobie całość już dawno temu, a pytaliście mnie wielokrotnie, gdzie staty, gdzie to, gdzie tamto. Słuchajcie, do Abandoned Prison, ja wam to pokażę, poczekajcie. Ja wam to wszystko pokażę, póki tu jesteśmy. Bez kitu, gadanie takie to jest, wiecie, pierdo, pierdo, śmierdu. Najpierw polecimy sobie do Abandoned Prison, zacznijmy od góry. To jest tu w miarę szybko, więc też nie będę tam, e, nie wiadomo jak leciał, ale chcę wam mniej więcej pokazać, z czym to się je. Dobra, wydaje mi się, że to jest... O, dokładnie, chyba to będzie gdzieś tu. Musimy leverem odblokować locked doory. O, tak przy tej krawędzi jakby ekranu była wtedy. Nie wiem, czy ten layout jest stały, ale... Powiem tak, chcę wam pokazać, gdzie jest ta goddeska. Zwiedziłem całą pierdzieloną mapę. Pewnie tu jest, jak znam życie. No, do jasnej cholery. Gdzie ona jest? Jest checkpoint i tu powinna ona być. Dokładnie tak, jest. Tome of Judgment jest, widzicie? Także musicie szukać takiego miejsca. Widzicie? I macie Goddess of Justice. Ona jest w lokacji Abandoned Prison. Zwiedziłem dla was całą mapę jak coś. Tak jest. Klikacie ją i macie do wyboru. Albo Increase Life Recovery from Flask, albo Increase Mana Recovery from Flask. To jest pierwszy buff, który macie z tej lokacji raczej z czwartego aktu. Lecimy dalej. Dwa passive skill pointy dostaliście za Blind Beast na Isle of Kin. Lećmy. Wyspa Kina i Blind Beast. To jest taka bestyjka w klatce, którą otacza arena. Bardzo prosta do zabicia, on nie ma jakichś fenomenalnych hitów, Ani nic takiego. Ja będę zresztą pokazywał, bo ja robiłem całą kampanię prawie siedem leveli under. Ja zabiłem ostatniego bossa w akcie czwartym, mając czterdziesty ósmy level chyba, albo czterdziesty dziewiąty, nie pamiętam. Więc sobie wyobraźcie, co to była za jazda. Ja te bossy biłem po piętnaście dwadzieścia minut. Więc wszystkie mechaniki każdego bossa wam będę tłumaczył na materiałach niedługo. Tu prosto linię, po prostu lecimy do przodu. Zawsze znajdziecie. Szczerze, zawsze go znajdziecie. Tu od razu macie przy okazji Bizdena. Jak go uwolnicie, to tu jest ten drugi ziomek. Mi, Migbok, czy jakoś się nazywa, Mimbok. On też jest jakby taki semi-questowy. Jest checkpoint, tutaj to nie jest to oczywiście, ale zgarnijmy sobie golda przy okazji. Dobrze, mamy jego arenę, widzicie? Musicie trochę mapy zwiedzić. Ale jest to w mapie Isle of Kin. I tutaj jest Blind Beast. Wchodzicie na arenę, wychodzi wam ziomeczek, przygotujcie się od razu. Czyli tak, młotek, totem, pyk. Dokładnie. I z niego wypada wam oczywiście książeczka na plus dwa skill pointy. Lecimy dalej. Dobrze, jesteśmy, jak widzicie też od razu wam pokazuję, że Ange jest w czwartym akcie faktycznie. Tutaj macie cyk, select hideout i tak dalej. I teraz dobra, lecimy z kolejnymi rzeczami, które dostajecie w King's Marchu, a raczej w akcie czwartym. I to też warto będzie o to zadbać później. Pierwszy jest w Isle of Kin, Torn Map Piece, jak widzicie. Drugi jest Wakapanu Island, widzicie? Trzeci jest w Catch Bay, tu, na Journey's End, Catch Bay. I czwarty jest w Shrike Island. I lećmy po niego. Ja specjalnie go zostawiłem, żeby wam pokazać na materiale, co się tam wydarzy, jak zdobędziemy wszystkie cztery fragmenty mapy. I czy to w ogóle się opłaca robić. Zapytacie się mnie, czy jest jakaś tajemna miejscówka na te torn piece'y. Nie, to jest po prostu skrzynka i to zawsze leci ze skrzynki. Chyba przy jednym ciele też jest. Więc trzeba po prostu znaleźć zielony element na mapie z wykrzyknikiem. No i tyle, nie? To jest tak proste. Okej, trafiłem do bossa. <laughs> Trafiłem do bossa i na bossie tego listu nie ma. Macie żarówkę szybko. Elo. Bo wiem, że tych listów na pewno będziecie szukać i was będzie szlak trafiał tak jak mnie teraz. Także poświęcę się i zwiedzę całą mapę, żebyście wiedzieli mniej więcej, w którym miejscu szukać, ok? Zwiedziłem dla was prawie całą mapę, dosłownie prawie całą mapę zwiedziłem. Nie ma tego em, nigdzie tego fragmentu mapy, ale tu jest checkpoint, zaraz przy bossie, widzicie? Tu jest boss, checkpoint, więc pewnie tutaj będzie ten fragment mapy właśnie. Zobaczymy zaraz.
Jest. Corpse Nest, jak widzicie, cyk. I jest Torm Map Piece.
These map pieces fit together.
Więc nie szukajcie po całej mapce. Pamiętajcie, zaraz przy bossie będzie wnęka i w tej wnęce jest właśnie dokładnie to. Dobrze, co teraz z tym zrobić? Take the treasure map to Makoru in Kingsford, czyli idziemy na statek. Wszystkie fragmenty mapy musicie tutaj zanieść, więc spoko. I odblokujemy w ten sposób sobie Plunder's Point. Jest!
This is where the map leads.
Explore Plunder's Point in search of Point of Interest.
Treasure's still here.
Jest to mapka, którą dostajemy za skończenie wszystkich czterech.
Felt craft Danegor to see.
Okej, czyli to jest po prostu wprowadzenie nas do ekspedycji. W porządku. Bardzo spoko pomysł, żeby to zrobić w ten sposób. Tu macie buffy i debuffy na mobach, więc pamiętajcie, żeby się po prostu nie zabić, nie? W tym wszystkim. Aczkolwiek trochę tu można poświrować, no. Tego tłumaczył nie będę, z tego jest poradnik u mnie na kanale, jak ktoś jest zainteresowany. Ten cały Plunder's Point to jest taki mini logbook pierwszy, który da ci dwa pierwsze punkty do mechaniki ekspedycji. Spoko. Nie chcę was okłamać, na której to było, ale będziemy mieli em, do uwolnienia babeczkę i ta babeczka przemieni się w omifobię, z tego co wiem, z Delirki. Właśnie będziemy mieli stamtąd dwa pierwsze punkty do Delirki, więc tak to rozwiązali. Spoko. Greater Jeweler Ore! No chyba pierdolisz. Wow! Nawet sobie nie zdajecie sprawy, jak mi to jest potrzebne na S F-ie. <laughs> Phys damage na Cultist Bow.
Bring them to me.
I faktycznie dostajemy. I mamy potwierdzenie jeszcze, cofnę te, teraz do materiałów. W czwartym akcie tutaj za zrobienie Plunder's Pointa w waszym hideoutie już u Daniga dostajecie książeczkę, bądź jeżeli nie macie wtedy jeszcze hideoutu, to możliwe, że w mieście. Cyk, dwa pierwsze punkciki do mechaniki, widzicie? Jak najbardziej jest. No dobra, no to się wyjaśniło, no. Jest sobie Plunder's Point, po prostu tyle. E, czy już wiecie, co się dzieje po zdobyciu czterech fragmentów mapy? W trakcie kampanii odblokujecie sobie opcję do płynięcia do Eye of Hinekora. E, musicie zrobić Trail of the Ancestors, House of the Dead. W House of the Dead jest Yama the White, trzeba zabić, zaraz wam pokażę oczywiście. Tu będzie do zdobycia e, z, z tej bestii właśnie są dwa weapon skill pointy. I jest Eye of Hinekora, gdzie dostajemy jeszcze... Ja mam pięć procent maksimum many, ty, a wydaje mi się, że... Nie chcę ściemniać, bo nie pamiętam, co tam było do wyboru, ale... Ty, na pewno bym nie wziął many, no chyba że byłem, kurde, już zmęczony i kliknąłem to, co trzeba, to niezłe jajca w takim razie. Dobrze, idziemy sobie tędy, ja wam zaraz pokażę, o co tu chodzi. E, tutaj zdobywamy trzy tatuaże w tej lokacji, musimy trzy jakby challenge przejść. To są po prostu takie totemy, które mm, respią moby w dużym skrócie. I z każdego tego totemu dostajemy tatuaż, z którego możemy wziąć albo pięć do statystyki, czyli siła, dex, int, albo pięć do resów. Ale to wygląda dokładnie w ten sam sposób, nie będę wam pokazywał. Dokładnie w ten sam sposób wygląda Trail of the Ancestors. Idziecie, totemy, są takie wielkie portale fioletowe. Małpka ma pewną mechanikę, która was wipe'uje.
Ja ją po prostu zone-shotuję teraz, nie? Ale ogólnie musicie tutaj uważać, ja mówię, o wszystkich bossach będzie jeszcze jeden oddzielny film, natomiast musicie się e, uzbroić w cierpliwość na nią, bo ona ma mechanikę, w której zatrzymuje czas i wipe'uje cały ekran, więc musicie, macie tam takie dwie sekundki, żeby dojść do takiego okręgu. Trochę jak, nie wiem, czy robiliście arbitra, ale trochę jak wysadzenie na arbitrze. Bardzo podobna mechanika. Proszę bardzo.
Sea holds many secrets for those who seek.
Wow, Sire of Shards! Ej, tych totemów powinno być chyba trzy przed bossem. Tak szczerze, to chyba tutaj się dostaje te tatuaże, więc ja dobrze mówię. Tak mi się wydaje, że to jest tu albo we wcześniejszej lokacji Trial of the Ancestors, ale na pewno na tej wyspie, nie? I chyba klikając te tutaj em, totemy, możemy wybrać, jakiego buffa chcemy.
The warrior emerges.
Tak, ewidentnie tak to jest. Tak to zapamiętałem przynajmniej, nie? No i teraz wychodzimy stąd i będzie już tak naprawdę tylko ostatnia walka. Mamy checkpoint, mamy wejście na arenę i z tej właśnie areny tu będzie ta małpeczka. No mówię, nie będę wam pokazywał teraz całej mechaniki walki z nią.
Hinekora has seen you, but now final challenge.
Natomiast z niej również otrzymujemy książkę, która daje wam dwa passive punkty. Tyle. No i z niej leci książeczka na dwa punkciki pasywek. No i oczywiście zwracajcie uwagę, czy tutaj macie dwadzieścia cztery na dwadzieścia cztery, bo wtedy znaczy, że macie wszystkie skończone rzeczy. No i idziecie do Trial of the Ancestors. Oczywiście tutaj jest to, o czym mówiłem, że wprowadzą do gry. Dokładnie arena z pojedynki. Nie wyrobili się z tym podobno, więc zobaczymy. No i tutaj stoi hinekora i Navali. Pokażę wam jeszcze od razu, bo to też jest buff, jakby nie patrzeć. Na tiki jest to. E, wchodzimy do tej studni, odblokowujemy sobie dzięki temu lokację, nie? No i tutaj są, mówię, tutaj są trzy jakby zadania, trzy totemy, które musimy przejść. Podobne fale jak to, co wam przed chwilą pokazywałem. Bo de facto to jest lokacja wcześniej niż to, co wam przed chwilą pokazywałem. I tu musimy udowodnić swoją y, męskość, swoją, nie wiem, kurwa, no wiecie, co chodzi. To, że jesteśmy wojownikiem, żeby nas wpuścili na salony. <laughs> Dosłownie. Dokładnie, będzie jeszcze trzecie wyzwanie i potem będzie już studnia z Navali. Tak, no i tu udowodniliśmy swoją męskość i mamy wstęp do Halls of the Dead. Tu jest checkpoint i tutaj będzie przejście do Navali. To jej Navali to się zaraz okaże. No i tutaj jest ta studnia i tutaj widocznie musimy tam Pay Respect jest, ona się tu pojawia. No i na to wychodzi, że za to dostaliśmy jakiś bonus. Ja mam pięć procent maksimum mana z jakiegoś powodu dalej, nie wiem dlaczego. Ale też pokazuje, że tutaj jest właśnie ten oto bonus do zgarnięcia na dziewięćdziesiąt pięć procent, bo już też nie pamiętam dokładnie, no ale na to by wszystko wskazywało, nie? No bo skąd indziej. Dobrze, lecimy dalej, już teraz chyba do interludu bezpośrednio, bo W akcie czwartym już się raczej nic nie dostaje więcej. Dokładnie tak, to jest zejście do House of the Dead. Dobrze, tyle. Teraz lecimy interludy. Gdzie w interludach się dostaje spirit? Dobra, czyli akt czwarty mam podsumowany, czyli tak, za y, mapki mamy Plunder's Pointa, mamy dwa punkty z Yama the White, mamy dwa punkty z Blind Beast z Isle of Kin. Tutaj dostajemy tatuaże, na których możemy dostać staty pięć siły, pięć dexa, pięć inta, bądź tatuaże na pięć resa, Fire, Cold i Lightning, to już wiemy. E, I stąd tyle. Goddess of Justice dostajemy jedno z dwóch wyborów i tutaj widzę, że Hinekoras mi dała pięć procent maksimum many. Pierwsze dwa punkty dostajemy w interludzie e, z Refuge. Wolvenhold oczywiście i z ostatniego bossa dostajemy Grant to Passive Weapon Set. No a wiecie, o co chodzi. Punkciki. Pójdę wam pokażę od razu, jak to wygląda. Dobrze, jest checkpoint i jest boss. I z tego bossa dostajemy dwa passive skill pointy. To jest ten boss ognisty. Pamiętacie go na pewno. Tylko że tu jest lodowy, nie? Zabijacie go i z niego wypadają dwa. O, no ten hammer wyleciał zajebiście. I z niego wypada książeczka też na dwa punkciki pasywnych umiejętności. Więc to jest pierwsze w interludzie, co dostajemy. Lecimy dalej. I w pierwszym interludzie to jest chyba jedyna rzecz, którą dostajemy. Nie przypominam sobie, żeby coś tutaj jeszcze było. Dobrze, dalej. Drugi interlude, Molten Shrine. Daje nam pięć procent increased maximum life'a w Kari Crossing. To jest lokacja z Kari Bazaru. I szukajcie, dobra, pokażę wam na szybkości, ale tak na szybkości, bo tego jest kilka. Bo ta lokacja tutaj, widzicie, mamy cztery drogi wyjścia z miasta, nie? W tym interludzie. I to jest ogromna lokacja, to jest jak lokacja z M M O, kurczę. dziesięć party dało radę się odnaleźć, nie? I nie, nie, nie kraść sobie spotów. Przebiegnę się tak szybko, nie wiem, czy to znajdę na szybkości, bo ta mapa jest ogromna tutaj, ale musicie znaleźć checkpointa i będą schody do zejścia pod ziemię. I tam pod tą ziemią, w którejś z tych y, krypt, bo tych krypt tutaj jest chyba z pięć sześć, nie pamiętam już ile nawet, będziecie musieli znaleźć właśnie zejście. Tam na dole są takie mm, kaplice do klepnięcia, które wam robią kompas. Ten kompas pomaga odnaleźć kolejną lokację i tak dalej. Jest, dobra, Skullmouth Stairway. Czy to jest tu? Chyba dosłownie trafiłem <laughs> za pierwszym razem, okej. Więc się nagadałem. Ten Ancestral Call się wydaje zajebiście O P, szczerze. I dokładnie tutaj mamy kowadełko przy Tytanie, dzięki któremu dostajemy pięć procent zdrowia. Molten Shrine.
To jest dokładnie to. E, dobrze, lecimy dalej. Widzę, że z tego tutaj to wszystko. Tak, tylko pięć procent zdrowia stąd. Także lecimy do interluda numer trzy. I w interludzie numer trzy, niech to się zastanowię. Tutaj Abominable Yeti daje tu passive skill pointy, więc zaraz wam go pokażę. I Litara daje nam Spirita. Bo wiem, że są tutaj jeszcze dżiny do zrobienia. Tu, Sacred Well, widzicie? Dwa dżiny w Kimach Reservoir. Tylko te dżiny dają wam dosłownie wybór, czy chcecie jewel, czy chcecie ringa, czy amulet, coś takiego. No także jak potrzebujecie akcesorii, spoko, ale jeżeli zależy wam tylko na skill pointach, czy takich rzeczach na stałe, no to olejcie to. Dobra, idziemy zabić tego. Już to dla was nagrywam chyba z półtorej godziny, nie wiem kiedy zacząłem, naprawdę nie pamiętam. Więc jak coś docencie łapką do góry, będzie mi bardzo miło. Wiem, że czekaliście na ten materiał, więc... Dobra, mamy checkpointa. Jest Yeti. Stary dobry Yeti. Wszystko wiadomo, prawda? Do widzenia. Z niego leci książeczka na dwa punkty pasywne również, które dostajecie do umiejętności. I ostatnie już, co jest warte uwagi i co jest potrzebne, to jest Litara the Wayward Spear, czyli boss w Kryar Village. Stąd dostajecie czterdzieści spirita za zabicie jej na samej górze. Ta lokacja krzyczy do mnie Titan Quest. Totalnie Titan Questowa lokacja. Wrzeszczy wręcz Titan Quest. Dobrze, standardowo idę do bossa, zaraz się widzimy już przy nim. No i dobrze, tu jest nasza koleżanka. Bardzo prosty boss.
Died by the spirit's will.
Więc ja biorę tak.
Die by mine.
Totem, okrzyk, feast.
Submit to the storm.
Walnę ją w łeb, zestunuję ją. No i dobija mnie z łapki. Dobrze, i z niej leci wam czterdzieści spiritu, czyli wypada czaszka, dzięki czemu dostajecie maksymalne sto spiritu dostępne z kampanii. Tyle, nie przedłużam, dziękuję za oglądanie. Ja idę się bawić dalej, będę się bawił tutaj z tym buildem jeszcze. Chyba nie ma co naprawdę was tutaj przeciągać, więc dzięki, zostaw łapkę do góry, jeżeli ci się podobał ten materiał. No i co, widzimy się niebawem w kolejnym. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do następnego materiału. Cześć!